W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on mu odpowiedział: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę.
Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Jeśli spróbujemy w jakiś sposób wsłuchać się, zagłębić w tę Ewangelię, to warto zauważyć, że ona nam taki drogowskaz daje, taką refleksję, że nie doceniamy tego, co posiadamy od Pana Boga, że czasami nam się to wydaje jakoś takie bardzo oczywiste, że nam się należy. Jesteśmy do tego bardzo przyzwyczajeni. I czasami jesteśmy tak bardzo przyzwyczajeni, że już nie zwracamy na to uwagi. I można powiedzieć tak, że chrześcijanin to człowiek, który stara się docenić to, co od Pana Boga otrzymał, otrzymuje i będzie otrzymywać. To, co jest darem od Pana Boga dla niego. Czasami też jest tak, że my właśnie nie czujemy się współdziedzicami tego, co od Pana Boga otrzymujemy. Wydaje nam się, że to jest jakieś Jego królestwo, że to jest jakaś Jego własność. A my tutaj na ziemi tak wszystko sami wypracowujemy, tak na wszystko sami zarabiamy. Że jest jakiś świat Jego, Pana Boga, i później jest jakiś taki świat nasz, w którym są nasze prawa, w których my wszystko wypracowujemy. I gdzieś czasami gubimy to, że od Pana Boga tak wiele otrzymujemy, że On o nas tak bardzo się troszczy i chce nam w życiu udzielać tego, co najlepsze, tego, co najwspanialsze, tego, co będzie nas prowadziło do Jego osoby i do Jego królestwa. Młodszy syn, ten, który opuścił ojca, ten, który od jego odjechał, to był właśnie ten, który powiedział sobie, że przecież to, co Pan Bóg mi ofiarowuje, to nie jest w życiu takie najlepsze, to nie jest wcale najwspanialsze. On w jakiś sposób to zlekceważył. I wydawało mu się, że może gdzieś wyjechać, odjechać i znaleźć lepszy świat, pełniejszy, który go bardziej zaspokoi, który bardziej spełni jego pragnienia, który da większy pokój jego wnętrzu.
I tak jak Ewangelia mówi, na początku on się jakoś w tym świecie odnalazł, ale później zobaczył, że czegoś czy kogoś mu brakuje, że to nie jest jeszcze świat, który by jego w pełni zaspokoił, że odchodząc od ojca coś stracił. I warto w tym momencie zapytać sobie, co dla nas jest szczęściem, co dla człowieka jest szczęściem. Bo ten młodszy syn wyjechał, odjechał dlatego, że pragnął szukać szczęścia, że wydawało mu się, że coś innego, lepszego znajdzie. I jeżeli zastanawiamy się nad tym, co jest dla chrześcijanina szczęściem, to warto w tym momencie przypomnieć sobie słowa, które mamy w psalmie. I psalmista mówi w ten sposób: dla mnie szczęściem jest przebywać blisko Boga, być blisko Niego, być zjednoczonym z Nim. I jeżeli ktoś właśnie umie to szczęście odkryć, to zobaczy, że te wszystkie szczęścia, które sobie jakoś w życiu pragnie wymyślić, one są takie bardzo cząstkowe. One są takie czasami bardzo kruche, bardzo przemijające. Natomiast ktoś, kto odkrywa bliskość z Panem Bogiem, nie będzie chciał od Niego odchodzić, nie będzie chciał szukać innego świata, bo lepszego nie znajdzie. Ale to jest tak, że ten młodszy syn, właśnie on nie umiał docenić tego daru obecności z Ojcem, tego wszystkiego, co otrzymał. Dlatego kiedy już wraca, to ten ojciec kochający, miłujący mówi: dziecko moje, wszystko moje jest twoje. I on to mówi z taką ogromną czułością, że to wszystko, co jest moje, jest twoje, to dla ciebie przygotowano. Wiem, że wydawało ci się, że gdzieś znajdziesz lepszy świat, ale wróciłeś i bardzo się cieszę, bo tak naprawdę innego, lepszego świata nie znajdziesz poza mną. I dlatego Pan Bóg z taką czułością, z taką wrażliwością przygarnia go i mówi: tu jest twoje miejsce, ja czekam na ciebie. Tak bardzo pragnę, żebyś był ze mną. I to jest tak, że kiedy człowiek próbuje w tym świecie sobie znaleźć różnego rodzaju bożki, różnego rodzaju zapełniacze tej tęsknoty za Panem Bogiem, to nigdy nie będzie do końca spokojny, nigdy nie będzie napełniony, bo będzie zawsze mu kogoś brakować. I do tej, możemy tak powiedzieć, bliskości z Panem Bogiem, do tego, żeby odkryć, że On jest naszym największym szczęściem, to my dojrzewamy, dorastamy przez całe życie. Dochodzimy do tego czasami przez lata. I trochę nie ma się co dziwić, bo to jest takie szczęście, które można powiedzieć nie jest takie łatwe. Różnego rodzaju szczęścia tego świata to są błyskotliwe, proste, łatwe, przyjemne, takie na wyciągnięcie ręki. No i człowiek czasami mówi sobie, że to pewnie jest ten lepszy świat, a w którymś momencie widzi jego miałkość, widzi to, że on nie daje do końca spełnienia, że nie zapełni do końca.
I człowiek czasami zatrzymuje się w życiu na takich pomniejszych szczęściach. To znaczy one nie są w jakiś sposób złe, bo my od razu to tak kategoryzujemy, dobre, złe. To znaczy te mniejsze szczęścia to może być to, że człowiek na przykład uwielbia podróże zagraniczne, że wybudował sobie wspaniały dom, że zrobił jakąś karierę, że wiele w życiu osiągnął i to jest jakoś dobre. Tylko zaczyna być niedobre, kiedy właśnie pozbawia nas tego szczęścia przebywania blisko Pana Boga, jedności z Nim. Kiedy tego zaczyna brakować. I tu się zaczyna problem, że człowiekowi się wydaje, że te wszystkie pomniejsze szczęścia w jakiś sposób nas zapełnią, dadzą pokój serca. Ale one po jakimś czasie, kiedy już się nimi nasycimy, dają takie poczucie właśnie niespełnienia, że kogoś brakuje. I ta przypowieść dzisiaj, którą Pan Jezus mówi o tym synu marnotrawnym, jest też również, tak ją można zobaczyć, opowieścią o tym, na ile człowiek chce być w jedności z Panem Bogiem, na ile go nie traktuje instrumentalnie, tylko na tej zasadzie, że Pan Bóg może coś ofiarować, może coś dać, a poza tym niech będzie gdzieś tam w swoim świecie. Bo Pan Bóg przede wszystkim pragnie ofiarować siebie samego. I ten młodszy syn tego nie dostrzegł. Wydawało mu się, że te wszystkie różne takie materialne rzeczy, towarzyskie, że to jest to w życiu. Ale zobaczył, że nie to. I dzisiaj, kiedy mamy taką rzeczywistość i zdajemy sobie sprawę z tego, że jakaś część ludzi odchodzi od wiary, odchodzi od Kościoła, wielu młodych ludzi, to właśnie rodzi się pytanie, na ile w życiu rozpoznali to szczęście, którym jest sam Pan Bóg. Na ile w życiu odnaleźli to szczęście, którym jest Jego osoba. Na ile Jego samego mogli odnaleźć. Bo jeżeli, nie wiem, czy to tak można ująć, odnaleźliby, czy odnajdują Pana Boga, który jest osobą, który sam z siebie jest dla nas źródłem szczęścia, to może by od Pana Boga, od Kościoła nie odeszli. Ale jeżeli do tej pory budowali właśnie na tym tylko, co od Pana Boga otrzymali, czy tylko na tym jakby jakimś własnym szczęściu życiowym, to przychodzi taki moment, że człowiek niestety, niestety gdzieś tam rozstaje się z Panem Bogiem i chodzi swoimi ścieżkami. Ale w świetle tej Ewangelii jest taka szansa, że może w którymś momencie się ocknie, zobaczy, co stracił, czy kogo stracił, bo to tak by trzeba powiedzieć, i wróci. Wróci do kochającego Ojca i zobaczy, że poza nim tak naprawdę w życiu szczęścia nie ma, że w nim się wszystko ogniskuje. Nawet jeżeli w życiu różne dobre, ciekawe rzeczy osiągnął, które mówię, nie są złe, to jednak kogoś będzie brakować. A czasami w życiu może tych, tak w cudzysłowie mówię, takich szczęść pośrednich czy pomniejszych z różnych powodów brakować, ale człowiek odnajduje to najważniejsze szczęście, być w Panu Bogu, przebywać blisko Pana Boga.
I wtedy doświadcza tego, że jego serce jest napełnione kimś bardzo ważnym, kimś kochającym i nie ma tego poczucia niespełnienia. Jest spokojny. Przypomnę tutaj takie zdanie ze świętego Augustyna, ono jest takie znane, może tak w cudzysłowie powiem trochę oklepane, ale święty Augustyn mówi: niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Panu. I to jest głęboka prawda, to jest święta prawda. Dlatego daj, Panie Boże, żeby ci wszyscy, którzy od Ciebie odeszli, powrócili i znaleźli ten pokój serca, który jesteś Ty tylko, Panie Boże, w stanie dać, tylko jesteś Ty w stanie ofiarować. Nawet najbardziej kochający człowiek, jakby takich było jak najwięcej, nie jest w stanie do końca dać tego szczęścia, które daje sam Pan Bóg. I On czeka na człowieka i ma nadzieję, że ludzie do Niego wrócą, że Go na nowo odnajdą.